Aplikacja Skype dla firm umożliwia organizowanie telekonferencji z partnerami biznesowymi, niezależnie od tego, czy posiadają ten program, czy nie. W celu zorganizowania konferencji online w Skype dla firm potrzebujesz adresów e-mail uczestników, którzy mają dostęp do internetu oraz dowolną przeglądarkę internetową. Aby mogli oni dołączyć do spotkania, muszą kliknąć w link, który otrzymają na swój e-mail w zaproszeniu. Dodatkowo u osób korzystających z programu Outlook termin spotkania zostanie dodany do ich kalendarza. Wideokonferencję możemy zorganizować przy pomocy programu Outlook lub bezpośrednio ze Skype dla firm. Rozważmy pierwszy przypadek, zaczynając od stworzenia zaproszenia z linkiem. Wejdź do kalendarza w aplikacji Outlook i kliknij nowe spotkanie Skype znajdujące się na wstążce. Następnie wprowadź temat spotkania, adresy e-mail osób mających być na spotkaniu, datę i godzinę oraz wprowadź treść zaproszenia nad automatycznie wygenerowanym linkiem. Dodatkowo warto skorzystać z polecenia opcje spotkania na wstążce. Pozwoli to na właściwe zorganizowanie wideokonferencji. Możesz ustawić tak zwaną poczekalnię, dzięki czemu będziesz mieć kontrolę nad osobami, które dołączają do spotkania, oraz wskazać prezenterów. Osoby te będą miały większe uprawnienia oraz możliwość udostępniania treści. Po wszystkim kliknij OK, a następnie wyślij. W Skype dla firmy możesz to zrobić poprzez przesłanie linku. Kliknij w strzałkę obok koła zębatego i wybierz opcję Spotkaj się z. Następnie kliknij w ikonkę wielokropka i wybierz opcję Informacje o dołączaniu do spotkania. Pojawi Ci się łącze do spotkania, które wystarczy skopiować, wkleić do wiadomości e-mail i wysłać do wybranej osoby. Chcąc dołączyć do zaplanowanego spotkania, kliknij w ikonkę spotkania w aplikacji Skype dla firm i dwukrotnie w nazwę spotkania. Jeżeli ktoś nie może uczestniczyć w spotkaniu, nic nie stoi na przeszkodzie, aby je nagrać. W tym celu kliknij w ikonkę wielokropka i wybierz opcję Rozpocznij nagrywanie. Aby je zakończyć, ponownie kliknij w wielokropek i wybierz Zatrzymaj nagrywanie. Lokalizację nagrań możesz zmienić w ustawieniach w zakładce Nagrywanie. Osoby spoza organizacji muszą otworzyć e-mail z linkiem i kliknąć w niego. Zostaną przeniesieni do przeglądarki i poproszeni o pobranie Skype Meetings App.
Po pobraniu i zainstalowaniu tego programu kliknij w Dołącz do spotkania, a następnie Otwórz Skype Meeting App. Pojawi się nowe okno, w którym należy wprowadzić nazwę i kliknąć Dołącz. Dzięki temu będziesz już aktywnym uczestnikiem spotkania.